Halo, halo, witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Crasha Bandicoota. Halo, halo, witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Crasha Bandicoota. Tak, mamy kolejną transmisję, tym razem drugą, gdzie będziemy kończyli pierwszą wyspę w Crashu. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo ja gram ogólnie w tę gierkę pierwszy raz i nie do końca ogarniam jeszcze, jak to wszystko działa. Do tej pory mamy trzy wyspy ukończone na maksa, w sensie trzy poziomy. Pierwszy, zrobiłem go poza wizją, bo dosłownie wyłączyłem nagrywanie, odpaliłem i od razu się udało. <laughs> Więc tak, potem ten ganiany przed kamieniem i jeszcze ganiany na guźcu. Więc tak to się prezentuje. Przechodzimy do następnego Native Fortress. Nie wiem, czy będzie można go zrobić na 100%, w to wierzę. Ale zobaczymy zaraz, jak to będzie się wszystko prezentowało. Skrzynek do uzbierania 48. Więc okej, tutaj na razie mamy tą Lolę. No, nauczyłem się, jak ona się nazywa, ale już zapomniałem. W każdym razie, z ciekawostek, jest to dziewczyna Crasha, którą właśnie porwał główny zły, czyli doktor. Dobra, tutaj mamy skrzynkę, więc... Dobra, mamy skrzynkę. Więc ty jesteś nam trochę zbędny. Ty w sumie też. Dobra. Chyba małpa, zmykaj mi stąd. Jakbyś mogła. Dzięki. Pyk. Tak więc plan jest taki, żeby ukończyć... No i szkoda. Żeby ukończyć dzisiaj tą pierwszą wyspę, jeżeli tak to działa faktycznie. Mam nadzieję, że to się nam uda. Mamy drugą lolę. Dobra, tak. Teraz lecimy sobie dalej. Dobra. Mamy checkpoint. Czekamy sobie teraz na nasz ten ogień tu. Dobra. Dobra. Cyk. No, serio. Serio. Dobra, to nic, to nic. Czekamy. Teraz tylko dolecieć. Dobra, małpa.
Dobra, mamy 11 życie, więc mega spoko. Na szczęście dalej mamy 11, chociaż przez chwilę się zawahałem. Dobra, na razie wszystkie skrzynki, jakie mogliśmy, to zdobyliśmy. Dobra, żółwias. Oj, dobra, git. Jezus. Dobra, cyk. Oj. Karamba. Zapomniałem o tym, że można to spalić. Ale to nic. To jest najlepsze, prawda? Dobra, teraz czekamy, lecimy dalej. Dobra. Co? Serio? To mnie zabija? Myślałem, że to jest metalowa skrzynka mnie obroni, ale nic bardziej mylnego. Jezus. Dobra, cyk. Dobra, git. Dobra, teraz tak. Musimy to jakoś mądrze wymyśleć. Dobra. Ważne, że żyjemy. To małpa chciałaby się przyznać, czy nie bardzo. Okej, lecimy dalej. Okej, będzie bonusowy poziom. Wbijamy. Dobra, spróbujmy zrobić na 100%. Tylko 5 poziomu, tylko 3, 5 skrzynek, ok. Brzmi na bardzo przyjemny poziom. No super. Bardzo przyjemny bonusowy level. Więc lecimy dalej. I superancko. Dobra, cyk. Dobra, pyk.
Dobra, spróbujemy po tą maskę skoczyć. Ała. Dobra, spadliśmy na samo dno, ale to nie jest ważne, tak. Lecimy dalej. Mamy tą maskę, to jest dosyć fajna sprawa. Dobra. Cyk. Cyk. Dobra. Aj, kurczę. Na samo dno, Boże. Najgorzej. Właśnie najgorsze są te kołowrotki, bo kurde, źle wycyrkluję. Nie dość, że obnażę mojego skilla, który do najwybitniejszych nie należy, to jeszcze taka kiszka. Dobra. Dobra, super. Nie kombinuję, bo nie chcę znowu tu wchodzić. Umyjemy to jabłko. Dobra. Cyk, mamy checkpointa. Dobra, poczekajmy. Dobra. Okej, teraz trzeba się skupić. Jak to się jeszcze raz otworzy. Dobra. Dobra. Dobra, na szczęście mieliśmy maskę, która nas tu gdzieś tam ochroniła w jakimś stopniu. Dobra. Może to dziś powinna być końcówka, chociaż nie, no bo ten poziom jest jeszcze tu. Ten poziom jest jeszcze długi, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy na razie 26 dopiero bonusowych tych. Okay. Dobra. Żeby teraz nie zlamić. Okej. Aj, dobra, czyli tego poziomu też nie będziemy mieli na 100 niestety, bo nie mamy tego kamienia.
Okej, okej. Kurde, dobra, to musimy po dwa chyba poprzeskakiwać. O aż tak nas wybombiło. Aj, holy shit. Aj. Dobra. Na spokojnie do tego trzeba podejść. Szkoda, że taki postęp straciliśmy, że to nie ma żadnego checkpointa niestety. Karamba. No na razie tak średnio to wygląda, można by rzec. Dobra. Okej, chciałem zapytać, czy da się w ogóle tutaj tak zrobić. Nie da się. Więc wracamy do stanu początkowego. Pamiętam, że na tym poziomie ostatnio kończyłem też swoją przygodę z Crashem. Teraz nie dziwię się sobie, że ją tam kończyłem. Dobra, to żyćko jest przydatne. Okej. Okay. Się jeszcze raz zapali. Dobra. No kurde, nie wiem, jak to zrobić. A znowu nas cofa w nieprzyjemne miejsce. Raz. Dobra. No tak, jak lamić to na całego, nie? Kurde. Straciłem tą maskę, a mam jeszcze jedną, okej. Tylko teraz, żeby przetrwać. Ja nie pamiętam tej maski, żebym ją miał.
Okej. Dobra, teraz się uda. Przecież no... Spoiler, nie udało się. Okej, ale już widzę, że mogę tutaj omijać tymi fragmentami, w sensie przyspieszać, a nie cały czas po każdym stawać. No myślę, że strasznie dużo tu ich poszło. <laughs> Nie kombinuję, kombinuję za bardzo. Czasami trzeba jednak zwolnić, nie? No, to teraz powodzenia sobie życzę. Dobra. Ej. Właśnie, czy okej. Widzę, że gierka już na tyle pomaga, że tutaj nam dała checkpoint, bo już któryś raz dochodzimy do tego momentu bez większych problemów. No dobra, to jest kwestia sporna. Dobra, teraz. Serio? Ja nie wiem, jak to przejść, szczerze powiedziawszy. Bo one zapalają się w tym samym momencie. Dobra, może teraz, może to jest to chwilka. No nie, też dosięga nas ten żar. Ja nie wiem, w którym momencie skoczyć, szczerze powiedziawszy. Dobra, może to jest ten moment. Spróbuję jeszcze szybciej. Dobra. Boże, myślałem, że się nie uda, nie? Myślałem, że mi ten mostek, że to drewno mnie tutaj przeszkodzi mi. Na szczęście się udało. Okej. Okay. Mogę sobie odkupić te życie. Naprawdę. No, przepraszam, przepraszam za moje zerowe umiejętności. Podreperuję je, podreperuję, ale z takimi cięższymi poziomami pierwsza raz mam styczność. I wydaje mi się, że to mocno widać. Po pierwsze był naprawdę przyjemny. No teraz jest o wiele trudniej pod kątem właśnie gamingu.
Aj, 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 aj. <laughs> No nie idzie za dobrze. Dzisiaj nie ma tego vibe'iku. Więc najmocniej przepraszam. Chcę się szczerze poprawić. Dobra. Okej. I tutaj jeszcze kończymy ten poziom na całe szczęście. Z ciężarami i problemami niemałymi. Ale jest na szczęście. Ominęliśmy oczywiście 11 boksów, ale na razie niestety nie mam jak ich zdobyć. No dobra, lecimy dalej w takim razie. I kończymy chyba przygodę na Wumpa Island. Yes. Przenosimy się na kolejną wyspę. Więc tak, no na razie jeżeli chodzi o to, no to nic więcej nie zdziałamy. Możemy za to ruszyć sobie jeden poziom siostrą Crasha. Up the Quick. Nasz ostatni poziom na dzisiaj, bo tak jak mówiłem, chciałem przede wszystkim skończyć tamtą wyspę. To się udało, więc teraz zaczynamy drugą z nich. Zobaczymy, w jakim stylu rozpoczniemy ją. Na razie idzie dosyć solidnie. Poziom z urokiem takim wodnym. Dobra, cyk, cyk. Też 48 skrzynek. Nie wiem, ile będę mógł zdobyć sam z siebie. W sensie bez pomocy tego kamienia. Dobra, mamy mało czasu. A, niestety tracimy. Tracimy zdrowie, ale mamy checkpointa. W idealnym momencie to mieliśmy tego checkpointa. Dobra. To się spokojnie zamknie. Teraz wskakujemy. I wbiegamy sobie na górę. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra. Dobra, mam teraz. Mamy checkpointa drugiego. Aj. Myślałem, że zdążę przed tą piranią. Niestety się nie udało. Dobra, lecimy.
Dobra, teraz zrobimy tak. Kurde. Nie wiem, co oznaczają te wykrzykniki, szczerze powiedziawszy. Mamy nową zagwozdkę do przeanalizowania. What the hell? Kurde. Dobra, to było ciekawe z tymi wykrzyknikami. Zobaczę, czy jak naskoczę więcej razy, to czy coś innego się wydarzy. Wydaje mi się, że nie, ale zobaczymy zaraz. Okej, czyli tylko te dwie rzeczy. Okej. Okej, mamy nowe życie i dodatkowo jeszcze do bonusowego poziomu. Tutaj jabłka. Dobra, teraz chciałem powiedzieć skupić się na tym, żeby nas ta pirania nie dopadła i dopadła nas akurat pirania. <laughs> Więc tak. No, skacz tam. Po te dwa jabłka już nie będę szedł. Myślę, że nie ma to większego sensu. Natomiast zbieramy jabłuszko sobie. Dobra. Kolejne życie też nam przyszło. Dobra, ona teraz skoczy. Dobra, i mamy bonus level. Wrócimy sobie na niego. 30, Jezus, aż 30 boksów? O kurde. Dobra. Okej, udało się. Teraz... Aj, aj, aj. Mamy 3 najwyższe skupienie. Okej, tu są po 3, więc myślę, że najpierw musimy zredukować te 3. I od tego musimy zacząć. Więc no będzie kurde ciekawie. Dobra, to było ok.
Dobra, i teraz tak. Aj. Najpierw pójdziemy na to dalej. Nie. Nie wiem w sumie jak to zrobić, kurde. Jeszcze jedna próba. Na spokojnie. To są dosyć proste. Teraz tutaj jest zagwozdka. Aj. Dobra, tu jest taka większa sprawa, w sensie pod takim kątem, że tam jest taka ta wielokrotnego użytku skrzynka, że tak to ujmę. Dlatego też muszę to przekminić. Zaraz jak tam dotrzemy, to się zatrzymam. Teraz tak, pójdziemy najpierw na nią, mi się wydaje. Udało się. Dobra. Bonus na full. Teraz będą jeszcze 3 skrzynki. Ja jestem ciekaw, czy da się je zdobyć. Tak po prostu, czy... Okej, to będzie chyba poziom, który będziemy mogli zrobić na 100%. Ale nie mówię hop oczywiście. What? What? Kurde. Nie mam pojęcia, gdzie mogliśmy ominąć dwie skrzynki, szczerze powiedziawszy. Ciekawe. Może gdzieś tam na początku, wiecie? No cóż. Teraz poziom Ripperoo, czyli będziemy chyba psem jeździć? Nie wiem. W tym zajmiemy się już na następnej transmisji, która prawdopodobnie już na YouTubie, bo te są na Twitchu. Dla tych, którzy oglądają zapis streama. Te były na Twitchu, tak samo się nazywam w razie co, więc zapraszam serdecznie. Natomiast jeżeli będziecie mieli możliwość, zapraszam już na YouTube'a. Jeżeli przejdzie mi weryfikację transmisji na żywo, to powinno się już udać. A powinno ona nastąpić za jakieś pół godzinki, więc no już dzisiaj nie. Ale słyszymy się, mam nadzieję, niebawem, więc dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa!